Już moment, jeszcze tylko sprawdzę, co nowego się pojawiło. Dobrze. Szanowni Państwo, to będzie rekordowe posiedzenie Sejmu, dlatego że zamierzamy na nim uchwalić aż dwadzieścia cztery ustawy. Będzie sporo ustaw z pakietu deregulacyjnego, będzie bardzo ważna z punktu widzenia bezpieczeństwa naszego państwa ustawa o inwestycjach strategicznych w obronności. Będzie też bardzo ważna ustawa dotycząca zmian wspierania żołnierzy naszych, którzy będą wyjeżdżali na szkolenia związane z wdrażaniem się do nowego sprzętu, który kupujemy. Będzie ustawa wiatrakowa. Wczoraj mieliśmy komisję zwołaną w trybie, powiedziałbym, prezydialnym, ponieważ był spór między przewodniczącymi komisji, między komisjami infrastruktury i Komisją Energii, między komisją pana posła Suskiego i komisją pana posła Suchonia, więc tę komisję musiało zwołać, czy wspólne posiedzenie komisji Prezydium Sejmu. <clears throat> Z tego co wiem, bo tak żeśmy planowali na prezydium prowadzić to posiedzenie, miała pani marszałek Niedziela wobec niemożliwości uzgodnienia konsensusu. Mam nadzieję, że ta ustawa wiatrakowa zostanie uchwalona. Ona zmniejsza odległość elektrowni wiatrowych od budynków z siedmiuset do pięciuset metrów, ale też daje bardzo sensowne mechanizmy choćby repoweringu, czyli wymiany starych turbin na nowe, dużo mniej generujące hałasu czy różnego innego rodzaju uciążliwości. Też na przykład daje możliwość, i to jest fundamentalna sprawa i fundamentalna zmiana, daje możliwość lokalnym społecznościom korzystania z prądu, który produkuje się na ich terenie z dużymi bonifikatami. Na tym Sejmie będziemy rozpatrywać jutro sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz Rady Mediów Narodowych o sytuacji mediów publicznych. Spodziewamy się tutaj gorącej oczywiście dyskusji. Wczoraj też Prezydium Sejmu zdecydowało o nadaniu biegowi, biegu wnioskowi o postawienie przed Trybunałem Stanu przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii Macieja Świrskiego. W związku z powyższym ruszyła procedura. Przez dwadzieścia jeden dni ten wniosek będzie leżał do zapoznania się dla zainteresowanych posłów. Myślę, że na drugim posiedzeniu lipcowym moglibyśmy decyzję w tej sprawie podejmować po tym, jak ten termin będzie biegł. Będzie to pierwsza tego rodzaju sprawa, jak Państwo wiedzą. Będzie też na tym Sejmie informacja o działalności Rzecznika Praw Dziecka. Dobrze Państwo też wiecie, jak ten Sejm będzie wyglądał od strony formalnej. Drugie czytania do jutra, do późna. W blok głosowań taki konkludujący te drugie czytania jutro o dwudziestej trzeciej do dwudziestej trzeciej piętnaście. Myślę, że gdzieś do przed północą powinniśmy te głosowania skończyć. I czwartek poświęcony na informację bieżącą i pierwsze czytania wielu projektów ustaw, w tym jeden projekt opozycji Konfederacji, potrzebny w mojej ocenie projekt o zmianie regulacji dotyczących handlu środkami obrony, ochrony osobistej, takimi jak kamizelki kuloodporne, takimi jak hełmy, tak żeby można było kupować je w sposób niereglamentowany, tak jak było do tej pory. Krótko o sprawie, która też no, Państwa interesuje pewnie, czyli wybory. Jest wiele głosów w tej sprawie, mój głos się nie zmienił. Nie mamy innej Państwowej Komisji Wyborczej niż ta i nie mamy innego Sądu Najwyższego niż ten, oczywiście po całym tym też bałaganie, który PiS w Sądzie Najwyższym i w systemie powoływania Państwowej Komisji Wyborczej zrobił. Wybory prezydenta korzystają z domniemania ważności. Mam w tej sprawie bardzo jasne opinie prawne, które zostały zamówione przez Sejm jeszcze w styczniu. Czyli nie można mieć do nich zarzutu, że są pod coś zamawiane, pod jakąś określoną sytuację. Mam nadzieję, że Sąd Najwyższy w tej formule, która jest, doprowadzi do tego, że we wszystkich tych miejscach, w których były jakiekolwiek wątpliwości dotyczące liczenia głosów, zarządzi ponowne przeliczenie tych głosów, co jest przede wszystkim w interesie zwycięskiego kandydata, bo to jest rzecz, którą mówiłem i Karolowi Nawrockiemu, i y, mam nadzieję mówić panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, to jest głównie w jego interesie, żeby przez następnych pięć lat mandat wybranego przez Polki i Polaków prezydenta nie był podważany. Musimy mieć jasność w tej sprawie, ale państwo też nie może poprzestać na tym, że będzie ulegało tym czy innym plotkom, doniesieniom czy jakimś niezweryfikowanym sygnałom. Państwo musi opierać się na konkretach. Jeżeli są przesłanki do tego, żeby liczyć, należy liczyć. Należy jeszcze raz przeliczyć. Prokuratura powinna dzisiaj na podstawie tych przesłanek podejmować zdecydowane działania. Powinna wszczynać postępowania. Jeżeli jest choćby najmniejszy sygnał, że doszło w jakimś miejscu do przestępstwa przeciwko wyborom, musi reagować prokuratura, musi reagować stanowczo. Głos w demokracji oddany przez obywatela jest rzeczą świętą. Każdy ma prawo czuć, że państwo tego głosu broni. Dlatego oczekujemy, ja oczekuję jasnych i jednoznacznych działań prokuratury w tym obszarze. Moim zdaniem to też da ludziom poczucie bezpieczeństwa, że państwo nad tym czuwa. Też trzeba sobie jasno powiedzieć, że w tych komisjach wyborczych no, byli przecież i członkowie, i mężowie zaufania z bardzo wielu ugrupowań politycznych. E, oczywiście, że zadaniem Państwowej Komisji Wyborczej jest doprowadzić do tego, żeby nadzór nad procesem wyborczym był szczelny. Ale powiedziawszy to wszystko, trzeba też pamiętać, że podstawowym zadaniem, które staje przed urzędnikami państwowymi, jest zachowanie stabilności rządów prawa, ale stabilności państwa, ale ciągłości procedur, które w państwie mają miejsce. W związku z powyższym chcę państwu jasno powiedzieć, że oczywiście Oczywiście z uwagą wsłuchujemy się w te wszystkie głosy, które płyną do Sądu Najwyższego z Polski, z tych miejsc, kilkunastu jak do tej pory zidentyfikowanych, gdzie te głosy zostały źle policzone i trzeba je przeliczyć ponownie. Natomiast na dzisiejszą chwilę nic nie wskazuje na to, żeby moje słowa sprzed dwóch tygodni traciły swoją aktualność. Jeżeli Sąd Najwyższy stwierdzi ważność tych wyborów, to na szóstego sierpnia zwołam Zgromadzenie Narodowe i umożliwię złożenie przysięgi wybranemu na prezydenta Karolowi Nawrockiemu. Chyba że, jak mówię, wydarzy się coś w Sądzie Najwyższym, co sprawi, że nasza wszystkich, nasze, ale oparte o fakty, o przeliczenie, o konkrety, przekonanie co do ważności tych wyborów znajdzie swoją konkluzję w stanowisku Sądu Najwyższego, że te wybory należy unieważnić. No i wtedy oczywiście będziemy procedować zgodnie z polską konstytucją. Mamy bardzo jasne i konkretne odpowiedzialność za państwo. Wojna na Bliskim Wschodzie, wojna na Ukrainie, trudna sytuacja wewnętrzna między nami po tych wyborach, które tyle nas krwi kosztowały. To nie jest czas na to, żeby chybotać łódką w jakichś partyjnych celach czy partyjnych interesach, czy szukać jakichś mitów założycielskich dla tej czy innej formacji. Dzisiaj najważniejsze jest to, żeby Polskę przez ten zakręt stabilnie przeprowadzić. Ja będę w tym procesie zawsze stawał po stronie ludzi, a nie elit politycznych. Zawsze będę stawał po stronie tych, którzy podejmują decyzję, nawet jeżeli kandydat, który wygrywa, nie jest moim kandydatem i wolałbym, żeby prezydentem był ktoś inny. Bardziej dbam o wasz głos niż o swój. W tej sytuacji chcę to też bardzo jasno powiedzieć. Tak czytam swoją odpowiedzialność. Wiem, że chcieli też państwo pytać, pewnie będzie okazja jeszcze do rozmowy o tym chwilę, o nasze ustalenia koalicyjne. Już zresztą marszałek Czarzasty o tym mówił, zdaje się wczoraj, że doszło do naszego kolejnego spotkania. Umówiliśmy się, że będziemy spotykali się na każdym posiedzeniu Sejmu, tak żeby już nie ekscytować państwa tym, czy się spotkali, czy się nie spotkali. Pan premier zapowiedział nam, że w przyszłym tygodniu przedstawi nam zarys swojego pomysłu na zmiany w strukturze Rady Ministrów i następnie dalej będziemy kontynuować rozmowę o tym, jak dopasować do tego kompetencje naszych ludzi. Ta Rada Koalicji, którą postulowałem i postulowaliśmy, która miałaby w operacyjny sposób załatwiać sprawy, których nie muszą załatwiać liderzy, zdaje się, że złapie jeszcze trochę opóźnienia i wystartuje gdzieś pewnie od sierpnia, ale mam nadzieję, że wystartuje, bo, bo będzie to mechanizm, który na pewno też nam zarządzać tą całą sytuacją pozwoli. Wiem, że państwa też to interesuje, więc zawsze chętnie odpowiadam. Nasze spotkanie upłynęło w dobrej, konstruktywnej atmosferze wzajemnego zrozumienia i mam nadzieję, że koalicja piętnastego października z impetem jeszcze większym ruszy do przodu ku nowym wyzwaniom, które rysuje przed nią rzeczywistość. To chyba tyle, tak?
Są pytania?
To słuchajcie, mam, mam, y, mam trzy minuty, więc, y, bo mam pięćdziesiąt pięć prezydium i konwent, więc króciutko.
To tak szybko. Dzień dobry, Kacper Wróblewski, R M F F M. Panie marszałku, jak się pan zapatruje na pomysł Romana Giertycha, aby szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe przegłosowało przerwę, na przykład, jak proponuje Roman Giertych, do szóstego września? Wówczas pan by został pełniącym obowiązki prezydenta i byłby czas według Romana Giertycha na ponowne przeliczenie głosów. Dziękuję.
Tak, a potem by doszło do na przykład, jeżeli to Roman Giertych nadal y, decydowałby o tym, bo rozumiem, że chce decydować czasami i za Zgromadzenie Narodowe, i za wiele innych instytucji państwa, do kolejnych wyborów, które wie pan czym się skończą. Karol Nawrocki je wygra w pierwszej turze siedemdziesięcioma procentami. Dlatego, że emocji społecznej, która powie, aha, chcieliście ukraść ludziom wybory, kombinowaliście przy wyborach, nie da się powstrzymać i ona będzie dużo silniejsza niż ta, która jest dzisiaj. Proszę sobie wyobrazić, że podobną rzecz Roman Giertych czy ktokolwiek inny proponuje Elżbiecie Witek w sytuacji, w której wygrał Rafał Trzaskowski. Mówi, pani Elżbieto, proszę na miesiąc przejąć obowiązki prezydenta, proszę teraz to wszystko, bo są wątpliwości, proszę tam wszystko popodpisywać, tak jakby było, żebyśmy zrobili nowe wybory, bo może wygra ten kandydat, co my byśmy chcieli, tak? Proszę sobie to wyobrazić. Jaka by była nasza reakcja? Są pewne świętości w państwie i jedną z tych świętości jest konstytucja, jest głos ludzi. Rafał, Roman Giertych jest bardzo kreatywnym polityk, pra, prawnikiem. Wymyśla różne koncepcje. Wiem, że nie chce się też zgodzić wewnętrznie w duchu z tym wynikiem wyborów, który jest. Natomiast jeżeli znalazłby, bo potrzeba do tego dwieście osiemdziesiąt jeden członków Zgromadzenia Narodowego, takich ludzi, którzy chcieliby poprzeć przerwę, to niech mi ich pokaże. Wtedy będziemy rozmawiali o tym jako o konkretnej polityce, a nie jako o pomysłach różnego rodzaju, którymi można wypełniać Twittera. Ja mówię przy całym moim szacunku i sympatii do Romana Giertycha, bo to jest bardzo kreatywny umysł, ale on może pisać na Twitterze, a ja odpowiadam za państwo. I dzisiaj jasno mówię, mielibyście państwo pewnie tuzin marszałków, którzy jakby im zaświecono w oczy historią jej na miesiąc albo dwa, albo na pół roku, bo ogłośmy tę przerwę na pół roku. Będziesz prezydentem i będziesz podpisywał wszystko, to powiedzieli super, tym bardziej, że przegrałem. Ja do nich nie należę. Ja uważam, że moim obowiązkiem jest wypełnić zgodnie z konstytucją i zgodnie z odpowiedzialnością za państwo obowiązki marszałka Sejmu. Marszałek Sejmu w takich sytuacjach ma precyzyjnie opisaną ścieżkę postępowania. Ja tą ścieżką będę kroczył, mimo że, jak mówię, wygrał nie mój kandydat, mimo że się z nim w wielu miejscach nie zgadzałem, mimo że uważałem go za złego kandydata, ale ludzie podjęli decyzję. I dopóki nic jej w realny sposób nie wzruszy, moją odpowiedzialnością jest umożliwić państwu polskiemu przejęcie władzy, ciągłość władzy, ciągłość zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. Także jestem, powiedziałbym, z uśmiechem krytyczny wobec tego rodzaju pomysłów.
Bardzo dziękujemy. Już musimy iść.
Spotkania wczorajszego liderów. Włodzimierz Czarzasty mówił o tym, że najpierw powinny być priorytety, potem program, a na końcu personalia. Czyli z tego by wynikało, że priorytety już są ustalone. Czy mógłby pan coś więcej o tych priorytetach?
Nie są. I muszę panu powiedzieć, że bardzo się cieszę, że marszałek Czarzasty w zasadzie w trybie echolalii powtarza moje postulaty, to znaczy, że osiągnęliśmy ten poziom spójności i jedności w gronie liderów koalicji, że za chwilę przestaniemy być sobie nawzajem potrzebni, bo każdy będzie już mówił tym drugim. Ja od samego początku, od dwóch miesięcy mówię, renegocjacja umowy koalicyjnej po to, żeby zapisać w niej priorytety koalicji na następne dwa i pół roku. Do tego dopasować rekonstrukcję rządu w sensie strukturalnym, a następnie do tego dopasować personalia. Taki porządek. Nie ma, nie, nie zaczęła się dyskusja na temat w zmiany czy ustalenia tych priorytetów, nazwania ich, opatrzenia klauzulą czasu, co do kiedy robimy, co w pierwszej kolejności. Żałuję tego, bo to jest mój postulat. On cały czas leży na stole. Natomiast mam nadzieję, że jak najszybciej chociaż zobaczymy jakiś początek tego drugiego etapu procesu, czyli zmiany strukturalnej, bo być może z niej też wyjdzie nam, że premier ma jakiś pomysł, od którego można się odbić co do tego, w którą stronę powinniśmy jechać. My swoje postulaty położyliśmy. My o naszych priorytetach jako środowisko Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wyraźnie mówimy. Mam nadzieję, że do tej rozmowy dojdzie. Moim zdaniem każda zmiana, nawet strukturalna, nawet rekonstrukcyjna w rządzie, bez ustalenia priorytetów, bo na nich się oprze opowieść o nowej nadziei, będzie bardzo krótkotrwała. To znaczy to pomoże na trzy miesiące albo na dwa miesiące, ale na pewno nie pociągnie tego projektu przez dwa i pół roku. Musimy powiedzieć ludziom, co chcemy zrobić przez te dwa i pół roku, kiedy zaczął się ta, cały ten cykl wyborczy i co po kolei będziemy robić.
Musimy kończyć.
Dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, tydzień po tygodniu. Bo inaczej politykę będą nam narzucać Nawrocki, PiS, Konfederacja, Braun i inni. A my musimy mieć sprawczość, dlatego że wybrali nas do niej ludzie. Dobrze odmieniłem. Dziękuję. Później się widzimy jeszcze.
Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Do Romana Giertycha jedno
Już
To później na
pytanie.
nie ma czasu w trakcie posiedzenia.
Sejmie, dobrze? Bo ja naprawdę mam prezydium i konwent za...
Bardzo dziękuję.